Witam Cię bardzo serdecznie, jestem Jakub Popiel, a to jest Kanał dla Słowa, czyli miejsce, w którym Słowo chce spotkać się z Twoim życiem. Pewnie się kiedyś zastanawiałeś, po co Pan Bóg stworzył cały ten świat? Po co Bóg stworzył świat? Jaki w ogóle On miał w tym cel? Jaki jest sens w istnieniu tego świata, który być może stanął już dawno na głowie i wszystko jest tu wywrócone? Jaki jest cel? Po kiego grzyba Bóg stworzył ten świat? Myślę, że każdy z nas się nad tym zastanawiał i dziś postaramy sobie odpowiedzieć na to pytanie. Na to wielkie pytanie ludzkości, po co istnieje ten świat? I to dosyć ciekawe, bo dziś w liturgii, w niedzielę Bóg nam na to odpowiada przez list do Kolosan. Więc zapraszam Was na dzisiejszy odcinek, w którym odpowiemy sobie na to pytanie, po co istnieje świat? Więc jeśli jesteś ciekaw, ciekawa, to zostaw łapkę w górę i zaczynamy ten odcinek. Więc dziś poprowadzi nas list do Kolosan, pierwszy rozdział, wersety od 15 do 20. Ja dziś wziąłem też Biblię interlinearną, bo te zdania dzisiaj będziemy ich potrzebować, żeby były bardziej wymowne. Więc ten przekład już kiedyś Wam pokazywałem. To jest przekład taki 1 do 1, czyli jest tłumaczenie słów, a niekoniecznie całych zdań, bo nasze przekłady te na polski to są przekłady literackie tak zwane, czyli tam jest bardziej sens zdania, żeby te zdania po polsku miały to samo znaczenie, które mają w oryginale w Grece. A tu jest to tak bardziej dosłownie przetłumaczone. Więc weźmy sobie dzisiaj ten przykład do tego listu i posłuchajcie teraz tego listu w tym przekładzie. Chrystus, który jest obrazem Boga niewidzialnego, pierworodnym całego stworzenia, bo w Nim zostało stworzone wszystko w niebiosach i na ziemi, widzialne i niewidzialne, czy to trony, czy to państwa, czy to panowania, czy to władze. Wszystko z powodu Niego i ku Niemu jest stworzone. I On jest przed wszystkim i to wszystko w Nim stanęło razem. I On jest głową ciała, społeczności wywołanych, który jest początkiem pierworodnym z martwych, aby stał się we wszystkim sam będącym pierwszym.
Bo w Nim miał upodobanie, żeby całe wypełnienie zamieszkać i przez Niego, żeby z powrotem pojednać wszystko ku Niemu, uczyniwszy pokój przez krew krzyża Jego. Przez Niego, czy to na ziemi, czy to w niebiosach. Lubimy czasem mówić o tym świecie, o życiu tutaj na ziemi, jako o jakiejś porażce Pana Boga. Na przykład może znacie takie przysłowie powtarzane, że no starość to się Panu Bogu nie udała. Albo że Pan Bóg jakoś to tak nie wymyślił za dobrze tego świata, bo ten świat jest głupi, ten świat jest taki bezbożny, jest taki w ogóle no, przesiąknięty po prostu samym złem i takim zupełnie wartościami niebożymi. Nie? I mamy w sobie dużą tendencję do dzielenia naszego życia, życia tutaj na ziemi, na coś, co jest takie święte i dobre i to sobie nazwiemy duszą. I w zasadzie resztę życia, taką cielesność tego życia, całą fizyczność tego świata jako coś złego, jako coś, co dąży do jakiejś zagłady, coś, co jest złe, coś, z czego tak naprawdę trzeba unikać. I niestety ulegamy takiej herezji dualizmu, czyli dzielenia świata, dzielenia życia, dzielenia naszego życia na właśnie dobrą duszę i złe ciało. I jakby wszystko, co dotyczy cielesności, jest zaraz złe, jest grzeszne, jest jakieś takie, no co nie prowadzące do Boga, bo do Boga tylko prowadzą te duchowe rzeczy, te duchowe uniesienia, tylko modlitwa, ekstaza duchowa i to jakby przybliża. Stąd mamy też w Kościele niestety takie skrzywienie na punkcie ludzkiego ciała i seksualności, bo ona jest tym takim czymś najbardziej cielesnym, tak? Bo to jest zbliżenie takie cielesne bardzo, choć w seksie nie chodzi tylko o cielesność, tylko o zbliżenie też bardzo głęboko duchowe. Natomiast gdzieś, to nie tylko dzisiaj, bo to w zasadzie przez całą historię chrześcijaństwa się przewijało właśnie ta grzeszna seksualność, że seksualność kojarzyła się tylko z czymś grzesznym, jedynie może służyć do przekazywania życia, a tak naprawdę to nie jest nic dobrego, bo to ludzie tylko głupieją na punkcie tego, to znaczy, że to złe jest. Natomiast Ten dzisiejszy list do Kolosan no, zupełnie burzy taki światopogląd, nie? Że ten świat jest zły, jest źle wymyślony, wszystko tutaj jest źle poukładane. Bo Paweł w tym liście przekazuje nam bardzo mocną prawdę o tym, kim jest Jezus i równocześnie z tym prawdę o świecie. Często ja tak sobie i w zeszłą niedzielę i teraz biorę to drugie czytanie, bo ono często jest mało zrozumiałe dla nas. Znaczy dla mnie przez wiele lat te czytania z tych listów Pawłowych były takie niezrozumiałe, to jest taki zlepek słów. Jak jeszcze ktoś kiepsko czyta, to tego w ogóle na mszy się nie da słuchać. To jest w ogóle jakiś stek jakichś wyrazów niezrozumiałych. Natomiast kiedy się wczytamy w ten list, kiedy się wczytamy w ten fragment, który dzisiaj czytamy, to jest to niesamowita głębia teologiczna i niesamowita prawda o świecie, o Chrystusie, ale także o nas. Bo po pierwsze w tym liście czytamy, że Chrystus jest obrazem Boga niewidzialnego. Chrystus jest obrazem Boga niewidzialnego. Jak otworzymy Księgę Rodzaju, to tam przeczytamy, że człowiek został stworzony na obraz i podobieństwo. I ten obraz, na który został człowiek stworzony, to jest takie właśnie przedstawicielstwo Pana Boga tutaj na ziemi. Pan Bóg ustanowił człowieka jako takim przedstawicielem Boga na ziemi. Nie? Dlatego Bóg zakazuje czynić jakichś rzeźb, obrazów, dlatego że no, jest człowiek na ziemi, więc to człowiek ma żyć tak, żeby być obrazem Boga, żeby być tym przedstawicielem. I oto Chrystus jest tym najdoskonalszym obrazem Boga, no bo On jest Bogiem. Więc ten obraz jest najczystszy. I o ile każdy z nas ma przedstawiać Boga chociażby drugiemu człowiekowi, no ale my robimy to w sposób niedoskonały, bo jesteśmy tylko ludźmi i jesteśmy słabi i upadamy w różne złe rzeczy, co tak naprawdę zniekształca obraz Boga w nas. Natomiast Chrystus jest tym obrazem niezmąconym żadnym grzechem, żadnym złym wyborem, żadną słabością. Chrystus jest takim obrazem najczystszym z najczystszych. Nie ma tu żadnej skazy. To jest stuprocentowy obraz Boga. Nawet się to w teologii mówi, wielu ojców Kościoła używało takiego obrazu, że Bóg się przetłumaczył na język ludzki w Chrystusie. Nie? To Chrystus to jest Bóg, który się przetłumaczył na ludzkie parametry, na ludzkie wyobrażenia, na człowieczeństwo. Więc Chrystus jest takim najczystszym obrazem Boga, ale Chrystus też jest w pełni człowiekiem. To nie jest tylko postać Boża, bo i o to się odbywały wielkie dyskusje w Kościele, w historii, na soborach. No właśnie, kim Chrystus jest? Nie? No może Chrystus jest tylko Bogiem, a ciało to on miał takie pozorne. No nie. Kościół stwierdził, że Chrystus jest w pełni Bogiem i w pełni człowiekiem, czyli jak jest w pełni obrazem Boga, którego nie widać, bo nie jest fizyczny, Bóg nie ma postaci fizycznej, no to przybrał tą postać fizyczną w postaci Chrystusa. I to nie jest jakaś emanacja Boga, że Pan Bóg był i on jakby, to jest jakaś jego jedna z postaci, Chrystus, tylko Chrystus jest osobną osobą, ale jest jednym Bogiem. To jest ten właśnie ta tajemnica Trójcy. Dzisiaj nie będziemy tego rozkminiać, może innym razem. Więc Chrystus jest prawdziwym Bogiem i jest prawdziwym człowiekiem, czyli jest obrazem Boga i jest obrazem człowieczeństwa. Czyli to, jeśli my chcemy się czegoś dowiedzieć o Bogu, to mamy patrzeć na Chrystusa. Jeśli się chcemy czegoś dowiedzieć o człowieczeństwie, to mamy patrzeć na Chrystusa. Bo Chrystus jest obrazem i Boga, i człowieczeństwa, takim nieskazitelnym, doskonałym. Czyli jak myślimy o byciu doskonałym człowiekiem, to patrzymy na Chrystusa. Myślimy o takim dobrym, doskonałym życiu, to patrzymy na życie Chrystusa. I tutaj naprawdę można ciekawe wnioski wyciągnąć, bo Chrystus miał doskonałe życie, ale to nie znaczy, że w tym życiu nie było na przykład cierpienia, nie było bólu, nie było zdenerwowania. To wszystko jest obecne w życiu Chrystusa. Więc to zmienia postać rzeczy, patrzenia na nasze życie, nie? Że my czasem właśnie dążymy do takich nierealnych zupełnie obrazów i myślimy, że to jest doskonałość. Jak chcemy wiedzieć, jak wygląda doskonałe życie, to popatrz na życie Chrystusa, bo On prowadził jako człowiek najlepsze z możliwych żyć, bo zawsze wybierał dobrze, zawsze podejmował trafne, dobre decyzje. Nigdy się nie pomylił, nigdy nie podjął złej decyzji. Więc to jest to prawdziwe, dobre życie.
I dalej czytamy w tym liście do Kolosan, że wszystko z powodu Niego i ku Niemu zostało stworzone. Ja specjalnie dlatego wziąłem ten przekład interlinearny, no bo tu jest to dosłownie przetłumaczone, a wydaje mi się, że to o to chodzi. Wszystko z powodu Niego i ku Niemu jest stworzone. Cały świat został stworzony z powodu Jezusa Chrystusa. Cały świat został stworzony z powodu Jezusa Chrystusa i został stworzony ku Jezusowi Chrystusowi. Został nakierunkowany na Jezusa Chrystusa. Wszystko zostało z Jego powodu stworzone. Czyli tak naprawdę powodem, dlaczego ty żyjesz, dlaczego istniejesz, jest Jezus Chrystus. To jest odpowiedź na to pytanie. Jak się zastanawiasz, dlaczego ja żyję, to odpowiedzią jest Jezus Chrystus. Z powodu Jezusa Chrystusa. A po co żyję? No żyję dla Jezusa Chrystusa. Bo jakby ku Niemu jest całe stworzenie, cały świat. My wszyscy ludzie jesteśmy stworzeni ku Chrystusowi. Nie? Czyli sens ludzkości, sens bycia człowiekiem wypełnia się w Jezusie Chrystusie. To znaczy, bez Jezusa Chrystusa nie można osiągnąć pełni człowieczeństwa. I być może to brzmi dziwnie, dla niektórych może kontrowersyjnie, ale nie da się być w pełni człowiekiem bez Jezusa Chrystusa, bo w Nim jest sens stworzenia. To znaczy, to On jest powodem stworzenia ciebie i sensem stworzenia ciebie jest Jezus Chrystus. I to zmienia w ogóle, to powinno zmienić nasze patrzenie na świat. Znaczy, my nie możemy traktować tego świata jako zło konieczne, zło, w które zostaliśmy wrzuceni i to z powodu jakiegoś grzechu starodawnych ludzi, tylko zostałeś wymyślony na tym świecie przez Jezusa Chrystusa i dla Jezusa Chrystusa. I całe twoje życie ma sens jedynie w odniesieniu do Jezusa Chrystusa. Jeśli twoje życie nie ma odniesienia do Jezusa Chrystusa, no to jest bez sensu. To znaczy jest pozbawione tego najważniejszego celu. Czyli tego, dlaczego ty zostałeś stworzony. Nie?
To jest tak, jak ktoś, nie wiem, buduje pralkę, stworzył pralkę i nie wykorzystuje tej pralki do prania ubrań, tylko, nie wiem, chce pralką podlewać ogród. No, teoretycznie jest to możliwe, ale jest to na pewno głupie. I jest to bez sensu. Jest to po prostu robienie bez sensu, bo pralka nie została stworzona, nie została wymyślona po to, żeby podlewać trawnika, tylko po to, żeby prać ubrania. Do podlewania trawnika jest wąż ogrodowy, żeby go podlewać, albo jakieś zraszacze. Nie? I tak samo tymi zraszaczami no, można uprać ubrania, ale to by było głupie. Lepiej jest wrzucić je do pralki. I tak samo jest z człowiekiem. No, okej, no człowiek może wybrać, bo człowiek ma wolną wolę, więc on może zrezygnować z tego celu życia, wybrać coś innego, że celem mojego życia jest mieć dobre życie. Czyli życie samo w sobie jest celem. Można, ale to jest głupie, bo to jest jak podlewanie trawnika pralką. Wierzę, że tym słowem Bóg chce przypomnieć nam, przypomnieć Tobie, jaki jest sens Twojego życia i gdzie masz tak naprawdę szukać sensu Twojego życia i sensu wydarzeń w Twoim życiu. W ogóle swojego życia, gdzie masz szukać. Nie masz go szukać w sobie, nie masz go szukać w jakiejś takiej sile, że ty tą siłę znajdziesz w sobie. Ty masz tą siłę znajdować w Jezusie. I tak Jezus, Bóg stwarzając ciebie właśnie razem, można powiedzieć, z Jezusem, tak? Bo to cała Trójca tworzyła świat. To nie jest tylko, że Bóg Ojciec stworzył, a Jezus się nagle pojawia. Nie, Jezus był przy stwarzaniu świata, bo Jezus jest powodem stworzenia tego świata. I Jezus był, kiedy ty byłeś wymyślany w tym planie, nie? Przed wiekami. Jezus jest przed wiekami obecny. No, Jezus żyje przed wiekami. To nie jest tak, że Jezus się nagle pojawia. Znaczy, to jest ogólnie trudne do ogarnięcia, więc ciężko jest sobie to przełożyć na taki logiczny ciąg wydarzeń, bo my to bardzo chcemy umieścić w czasie, że nawet jak coś jest poza czasem, to my i tak mówimy, a to było przed czasem, nie? Czyli jakby na początku tam gdzieś, nie? A to tak to tak nie jest. Jak coś jest poza czasem, to jest poza czasem, więc nie ma tam tych, nie da się tego czasu określić czasem, nie? No, jakkolwiek to za wiele brzmi. Natomiast twoje życie, tak, zostało wymyślone przez Jezusa i w Jezusie, i ku Jezusowi. Tak? I ku Jezusowi. I jeśli swojego życia nie prowadzisz ku Jezusowi, nie odnosisz go do Jezusa, nie pytasz się Jezusa, jak masz żyć, nie uczysz się od Jezusa życia, nie uczysz się z Ewangelii, z Pisma Świętego, nie uczysz się swojego życia, No to może się tak zdarzyć, że zamiast prać ubrania będziesz podlewać trawniki i niby coś się dzieje, niby coś idzie, ale to będziesz mieć poczucie, że twoje życie nie idzie wcale do przodu, nie ma w tym rozwoju, nie ma, jest jakiś bezsens. Więc sens jedyny życia na tym świecie, sens z tego świata, istnienia tego wszystkiego, co nas otacza, całej przyrody, całej fizyki tego świata, sens tego wszystkiego jest w Jezusie Chrystusie i ma służyć Jezusowi Chrystusowi. I dlatego Jezus przyszedł na ten świat w postaci ludzkiej, w postaci Bożej, w postaci Boga człowieka, bo to należy do Niego. To znaczy ten świat od zawsze należał do Jezusa Chrystusa. To było zawsze stworzone dla Jezusa, przez Jezusa i ku Jezusowi. Cały ten świat. Są takie teorie nawet, że nawet gdyby człowiek nie zgrzeszył, człowiek by nie popadł w ten grzech, to nie skaziłby tego świata swoim grzechem, to Chrystus i tak by przyszedł w postaci człowieka i po to właśnie, żeby zamieszkać w tym świecie. Jest taka teoria, oczywiście nie da się jej udowodnić, no bo grzech się wydarzył, Chrystus przyszedł, ale to zmienia właśnie trochę patrzenie na Jezusa, że Jezus nie przyszedł po to, żeby cierpieć, nie przyszedł po to, żeby umierać. Chrystus przyszedł po to, żeby dopełnić sensu istnienia tego świata. To znaczy ten świat od zawsze miał w pełni sens, jeśli Chrystus by żył tutaj na tym świecie. Nie? To dopiero ma, w tym jest sens. No ale niestety wydarzył się grzech i Chrystus przyszedł do tego świata, przyszedł po swoje, przyszedł do swojego, natomiast to, co to swoje, to, co należy do Chrystusa, my, którzy mamy należeć do Chrystusa, no zabiliśmy Go. My odrzuciliśmy to życie, to życie w pełni, które przyszedł Chrystus przynieść na ten świat. Więc jeśli dzisiaj przeżywasz jakiś bezsens w swoim życiu, nie widzisz celu swojego życia, czujesz, że twoje życie jest bez sensu, albo przeżywasz jakąś trudność, której nie widzisz sensu, to spróbuj tą trudność odnieść do Jezusa. Przyjdź z nią przede wszystkim do Jezusa I zastanów się, co Jezus by, jakby Jezus postąpił na tym miejscu. Ponoć to było ulubione powiedzenie papieża Franciszka, że jak ktoś przychodził z jakimś trudnym tematem, to on mówił, to zastanówmy się, co Jezus by na tym miejscu zrobił. I to jest najlepsza z możliwych odpowiedzi na wszelkie pytania, na wszelkie problemy. Pytanie, co Jezus by zrobił na moim miejscu? Jak Jezus by postąpił? Co Jezus by wybrał? Bo Jezus by wybrał na pewno dobrze, więc jak chcę mieć dobre życie, chcę mieć życie w pełni, chcę mieć życie w obfitości, to zgodnie z tym listem do Kolosan mam odnosić swoje życie w pełni do Chrystusa, bo Chrystus nadaje sens mojemu życiu, nadaje sens światu, który mnie otacza. Tylko ten sens jest w Chrystusie. Kiedy odrzucam Chrystusa, kiedy kombinuję po swojemu, to zamiast prać ubrania podlewam trawnik jako pralka. Czyli jestem bez sensu. Więc przyjmij dzisiaj to słowo i przestań być bez sensu. Zacznij wypełniać swoją rolę, wypełniać ostateczny cel, którym jest Jezus Chrystus. Więc dziękuję Ci, drogi widzu, dzisiaj za uwagę. Pamiętaj, że celem Twojego życia jest Jezus Chrystus, a celem tego kanału jest przybliżać Ci Słowo Boże, pomagać Ci w otwarciu się właśnie na Chrystusa, na ten ostateczny cel Twojego życia. Po to ten kanał powstał, on też się w mojej głowie zrodził właśnie po to, żeby pomagać Wam w zrozumieniu Biblii, w zrozumieniu tego, co Bóg mówi do nas przez Słowo Boże, ale też pomóc budować taką zdrową wiarę, zdrową relację z Bogiem. Więc proszę Was o pomoc w wykonywaniu tej misji, czyli jeśli się zaangażujecie w promocję tych filmów na tym kanale, jeśli będziecie je oglądać, łapkować, zostawiać komentarze, to to bardzo pomaga w promocji. Jeśli będziecie te filmy udostępniać na waszych socjalach, to wspólnie będziemy pomagać innym też w zrozumieniu tego ostatecznego sensu życia, w zrozumieniu Słowa Bożego. Więc proszę Was o takie wsparcie i o modlitwę, bo dziś, kiedy ten film publikujemy, jest ostatni dzień kursu Paweł, o którym mówiłem już w środę. Kursu, na którym osoby uczą się wychodzić do świata z Ewangelią na milion różnych sposobów, uczą się odkrywania w sobie tego powołania do bycia ewangelizatorami. Więc proszę Was o modlitwę za nich, o to, by wykorzystali dzisiaj, kiedy się kończy ten kurs i powrócą do domów, żeby wykorzystali ten potencjał, ten zapał, jaki Duch Święty włożył w każdą z tych osób. Więc proszę Was o modlitwę za te osoby, o modlitwę za nasz kanał.
No, żeby ten kanał rzeczywiście się rozwijał, więc proszę Was o taką promocję, bo też czasem tak sobie myślę, czy jest sens dalej wkładać w to pracę, bo kosztuje to trochę pracy, prowadzenie takiego kanału, nagrywanie tych filmów. Wiele jest wyzwań. Także proszę Was o modlitwę w intencji tego kanału, żeby on rzeczywiście mógł docierać do ludzi i pomagać im w budowaniu zdrowej wiary, zdrowej relacji z Bogiem i w rozumieniu Biblii. Tego wierzę, że potrzebujemy bardzo w Kościele, więc możesz się w to zaangażować jako właśnie wypełnienie tej ostatecznej misji istnienia tego świata. Więc dziękuję Wam dzisiaj za uwagę. Widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia. Cześć.